Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z filmem, może nie tyle recenzją, co pokazaniem Wam i przedstawieniem wyjątkowych, wyjątkowych produktów do walki z zanieczyszczoną cerą. To są dokładnie trzy produkty. Jeżeli chodzi o mój makijaż dzisiaj, miałam nagrać tutorial. W ogóle wszystko działa dziś przeciwko mnie. Kończy się pamięć, kończą się baterie, światło szaleje, bo jest środek dnia. Nie włączyłam przycisku nagrywania raz, więc <laughs> cuda się dzieją. Nie nagrałam nic, nie nagrałam ani testu podkładu, który chciałam, a chciałam dzisiaj przetestować ten, mam go zresztą na buzi MAC Studio Sculpt. Może nagram go ponownie. Nie nagrałam tutorialu, bo cienie, które chciałam użyć, okazało się, że wyglądałam ohydnie, więc przemalowałam się. Miałam mieć lekki makijaż, bo jadę na zakupy, a wyszło jak zwykle. Dobra. Wracając do tego produktu, o którym chcę powiedzieć. Firma, to znaczy może od początku. Najpierw rzeczy takie do wyjaśnienia, gdzie to się kupuje, ile to kosztuje, bo to najważniejsze. Ja te produkty kupuję w Douglasie, nigdy wcześniej nigdzie ich nie widziałam. To są produkty pochodzenia koreańskiego, wyprodukowane są w Korei. Cena opakowania to jest 12,60 albo 12,90, więc są bardzo, bardzo taniutkie te produkty i na pewno świetne dla nastolatek. Mam tutaj trzy rodzaje produktów. To są plasterki do przyklejania na pryszcze, po prostu na niedoskonałości. Plastry oczyszczające nos i plastry oczyszczające brodę i tutaj strefę między brwiami. Oczyszczające na nos i na brwi to są po prostu takie, które przyklejamy i jakby one podczas odklejania wyciągają ze sobą zanieczyszczenia, czyli powiedzmy sobie wprost wągry. W ogóle ten film będzie być może dla niektórych dość obrzydliwy, więc jak ktoś jest super delikatny, to niech lepiej nie ogląda. Natomiast te, które nakleja się na niedoskonałości, działają trochę inaczej. I zacznę właśnie tych od niedoskonałości, bo uważam, że one są z nich najlepsze. To jest absolutnie fenomenalny, święty produkt. Ja nie mogłam go dostać, kupiłam w jednym Douglasie, później nie mogłam go znaleźć, zaczęłam panikować. Wczoraj znalazłam w innym Douglasie i chciałam kupić wszystkie na raz i pewnie znając życie wszystkie wykupicie po tym filmie. W opakowaniu jest aż 48 plasterków. Plasterki zapakowane są, już Wam pokazuję. Plasterki, taki pakiet tutaj 12 zapakowany jest w takie opakowanko. Oczywiście my to otwieramy, wyciągamy listek, na którym są przyklejone takie małe, przezroczyste plasterki matowe. One są takie malutkie i okrągłe. Zresztą mam jedno otwarte, przyniosę Wam pokazać. Mam, znalazłam. Wyglądają tak, widzicie, to są takie matowe plasterki o jajowatym kształcie, owalnym. I teraz co robimy? Oczyszczamy skórę i albo naklejamy bezpośrednio na czystą skórę, albo naklejamy na Ja nakładam już, kiedy nałożę krem na twarz, bo nakładamy je na noc, na kilka godzin. Najlepiej, żeby one właśnie zostały przez noc, ale są sytuacje awaryjne, że ja je naklejam w ciągu dnia. Uwaga, naklejam je też na makijaż, albo naklejam je pod makijaż i później nawet lekko nakładam makijaż, bo ich bardzo nie widać. One się jakoś strasznie nie odcinają przez to, że są właśnie takie dość matowe i one nawet lekko, słuchajcie, te niedoskonałości przez to korygują. I jak to działa? One mają między innymi, już Wam mówię co, zawierają olejek z drzewa herbacianego i kwas salicylowy. Tutaj według instrukcji należy je nałożyć na oczyszczoną twarz i zostawić na noc na 8-12 godzin. Po użyciu usunąć plasterek i wyrzucić. To przykleja się strasznie, strasznie mocno. To nie ma opcji, że to zacznie gdzieś odchodzić, nawet jak w ciągu dnia. Jak ja mam taki dzień, że chodzę po domu, a mam coś na twarzy, to to po prostu przyklejam na dzień. Nie ma opcji, żeby to zaczęło gdzieś bokami odchodzić czy odpadać. Absolutnie nie. To się bardzo, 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 bardzo mocno przykleja. Ja nawet rano, jak to usuwam, to sobie lekko chwytam pensetą z jednej strony, przytrzymuję skórę, żeby skórę nie ciągnąć. Teraz co to robi? To będzie obrzydliwe, ostrzegam. Jeżeli mamy pryszcza, który jest niedociśnięty, który próbowałyśmy docisnąć i nic tam za bardzo z niego nie wyszło, albo tylko rośnie, to pierwsza rzecz, którą to robi, zdejmuje całkowicie opuchliznę. Ja wczoraj nagrywałam, nie wiem, czy uda mi się wrzucić klip, tutaj mam takie miejsce, prawie tego nie widać. Miałam tu dość widoczną taką górkę z pryszcza. To zdejmuje praktycznie całkowicie opuchliznę, czyli sprawia, że ten pryszcz robi się płaski. Obojętnie, czy to będzie podskórny, czy taki, wiecie, w naskórku, to się robi całkowicie płaskie. Oczywiście jak rośnie nam jakaś taka, wiecie, bomba wielkości 500 złotówki, no to po jednym użyciu raczej ona całkowicie nie zniknie, ale zostanie bardzo, bardzo spłaszczona. I teraz, jeżeli ten pryszczyk został przez nas już wyciśnięty, ale jest niedociśnięty, albo nic tam z niego nie wyszło, a myśmy się bardzo starały, czyli wiwat po prostu kratery w skórze, które sobie robimy, to zaklejamy to tym i następnego dnia po nocy pod tym plasterkiem pojawia się taka obrzydliwa żółta plama, coś takiego jak mamy strupa, chore ciało gdzieś i namoczymy tego strupa i on się robi taki, wiecie, biało-żółty, taki rozpulchniony, obrzydliwy. To coś takiego się robi właśnie pod tym plastrem, dokładnie w miejscu tego pryszcza. On po prostu ten plaster, nie wiem jakim cudem, wyciąga jakby. Ja tak sobie to obrazuję i mówię, że ja jak o tym pomyślę, to takie mam wrażenie, że to jakby wyciąga i rozmiękcza całego tego pryszcza. Fuj, to jest obrzydliwe, ja wiem. I po prostu razem zrywając ten plaster, na tym plastrze zrywamy całą tą żółtą wydzielinę. No po prostu wszystko samo wychodzi, jest obrzydliwe, wiem. Zostaje nam tylko kawałek takiej odsłoniętej skóry, czystej skóry oczyszczonej i tam już absolutnie nic w środku nie ma.
To jest jakaś magia. No mamy potem całkowicie płaską skórę i to miejsce jest oczyszczone. Ja miałam tu coś, ja miałam tu coś, miałam tu coś i to jest całkowicie płaskie. Wszystko z tego wyszło i nic więcej się już potem nie zbiera. Oczywiście możemy to nakleić później ponownie. I ja tu mówię teraz o tym takim żółtym, co się wyciąga, kiedy ta ranka jest otwarta z jakiegoś powodu, albo widać, że to jest taki por, że tam wiecie, to z tego wyjdzie. Nie wiem, to się tak nie, jak mam taki podskórny, gruby, który nie jest tam, tkanka skóry nie jest naruszona, to wiecie, to nie ma magii, to tam nie rozerwie skóry i nie wyciągnie wszystkiego ze środka, ale wtedy to bardzo spłyca. Natomiast jeżeli mamy coś tam rozwalone na twarzy i wiemy, że tam jeszcze coś siedzi, to to po prostu wyciąga wszystko. To jest jakaś totalna magia. Za 12 zł 48 sztuk, ja jestem uzależniona i po prostu jakby mi ktoś kiedyś powiedział, że to wycofałem, to kupię chyba 10 milionów opakowań. Drugi produkt, który kupiłam wczoraj z tej serii, nie wiedziałam, że oni mają, bo jak kupowałam, to nie było. To są plastry oczyszczające na nos. To są, tutaj jest 6 sztuk, też to kosztuje 12 zł. Też są zapakowane fajnie indywidualnie. To jest po prostu pasek taki na nos z węglem aktywnym. Tutaj jest napisane tak: węgiel aktywny działający jak gąbka wchłania zanieczyszczenia, olejek z mięty pieprzowej i ekstrakt oczary wirgijskiego odświeża i działa ściągająco. I efekt widoczny zaraz po usunięciu paska. To jest taki czarny pasek, jak ona ma tutaj na nosie. Zwilżamy nos, oczyszczamy oczywiście skórę, zwilżamy nos, na mokry nos naklejamy ten pasek, mocno dociskamy, on w ciągu 10-15 minut zastyga na sztywno, jak beton po prostu, że nie jesteśmy w stanie nawet nosem tak ruszyć. I ściągamy go od boku. On jest tak hardkorowo wklejony w twarz, że ja muszę przytrzymać sobie gdzieś tu skórę, bo po prostu to tak boli, że nie wiem, chyba po prostu przy okazji jest mikrodepilacja tego meszku z twarzy. Boże, jak to boli. Ale warto, bo wyciąga po prostu wszystko, totalnie wszystko wyciąga z nosa i nos zostaje bardzo, bardzo czysty, więc od czasu do czasu warto. Natomiast jeżeli chodzi o te... Tutaj mamy 6 kompletów i to są takie plasterki tutaj na środek czoła i na brodę. One mi są trochę takie wielkością takie sobie, tutaj jest 6 na brodę i 6 na czoło. Wielkością one są takie sobie dla mnie, bo one tak jakby wystarczone są tutaj środeczek brody i tutaj na środek. Ja tu nie mam zanieczyszczeń, więc mi niepotrzebne są. Na brodzie też raczej takiego typu zanieczyszczeń, które by można było usunąć plastrem nie mam, ale na pewno nie jest to zły produkt i one zawierają też ekstrakt z oczary wirgijskiego.
A nie jest to oczaru wirginijskiego? Oczary wirginijskiego? No nie wiem, nie znam się. O, jest cena 12,90. I tak samo oczyszczamy twarz, moczymy te miejsca, naklejamy i to twardnieje i po 15 około minutach zrywamy. Boli to hardkorowo, chyba że ktoś ma jakąś super grubą skórę, nie wiem, mnie to boli tak jakbym po prostu sobie depilowała twarz przy okazji. Natomiast wszystkie zanieczyszczenia są wyciągnięte, te na nos i już w ogóle, a już w ogóle te na te pojedyncze pryszcze polecam Wam po prostu po stokroć, po milion razy, po prostu to jest produkt hipoalergiczny, testowany dermatologicznie. Ja w życiu nie spotkałam się z czymś takim. Mam też na przykład taki żel z Maka, który Wam ostatnio pokazywałam na niedoskonałość. On jest bardzo mocny, ma bardzo duże stężenie kwasu salicylowego. Też pomaga szybko goić i spłycać, ale przy tym szczyp jest nieprzyjemny i jakby on nie wyciąga nic na zewnątrz, a to po prostu oczyszcza skórę, wyciąga wszystko, co tam siedzi pod spodem. Trochę to obrzydliwe, ale każdy z nas od czasu do czasu ma taki problem, więc to Wam polecam. Napiszę Wam na dole albo zostawię Wam link do strony Douglasa, żebyście zobaczyły, jak ten produkt się dokładnie nazywa i jak wygląda. Cena, jak mówię, 12,90 jest wręcz śmieszna. Dajcie znać, czy Wy miałyście coś takiego i jeżeli używacie podobnych produktów, szczególnie takich palastrów oczyszczających na noc i macie jakieś dobre, sprawdzone, takie hardkorowo porządne, to dajcie znać, ja chętnie na dole poczytam. I to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Nie zapomnijcie o kciuku w górę. Buziaki.